W nowy rok wjeżdżamy z pompą, nowym Fiatem Doblo, który pokazuje, że mały potrafi wiele. Imponuje funkcjonalnością, powinna nam się zmieścić europaleta w poprzek. Do pełni szczęścia brakuje tak naprawdę niższej ceny. W świecie samochodów dostawczych zmiany generacyjne nie są aż tak częste jak w przypadku aut osobowych. Na trzecią generację Fiata Doblo przyszło nam czekać aż dwanaście lat. Kiedy już wyszła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, okazało się, że doskonale ją znamy, bowiem jest to bliźniacza konstrukcja między innymi Citroena Berlingo czy Opla Combo. Mariaż z Francuzami wyszedł Fiatowi tylko na dobre, bowiem pamiętajmy, że Francuzi mają największe doświadczenie w tworzeniu tego typu aut. Nad stylistyką auta nie ma się co dużo rozwodzić, bowiem jest to typowy kompaktowy furgon. Zmiany stylistyczne ograniczają się w zasadzie do nieco innego pasa przedniego z zabudowaną atrapą chłodnicy i napisem Fiat. Następnie mamy logo Fiata z tyłu oraz emblemat Professional, a także inne logo na kierownicy i to by było w zasadzie na tyle. Przejdźmy do tego, co najważniejsze. Fiat Doblo Van w krótszej wersji L jeden mierzy cztery tysiące czterysta trzy milimetry długości, a jego rozstaw osi liczy dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć milimetrów. Mamy tu do czynienia z wersją o podwyższonej ładowności wynoszącej aż tysiąc kilogramów. Standardowo mamy bowiem sześćset pięćdziesiąt kilogramów ładowności. Przestrzeń ładunkowa pomieści trzy i osiem dziesiątych metra sześciennego, gdyż mamy tu do czynienia z opcją o nazwie Magic Cargo, czyli otwieranym fragmentem ściany grodziowej, który w parze ze składanym fotelem pasażera pozwala na przewożenie ładunków o długości aż trzech tysięcy dziewięćdziesięciu milimetrów. Tyle dokładnie liczy bowiem długość przestrzeni ładunkowej. Szerokość przestrzeni ładunkowej pomiędzy nadkolami wynosi tysiąc dwieście dwadzieścia dziewięć milimetrów, co oznacza, że powinna nam się zmieścić europaleta w poprzek. Jednocześnie szerokość całkowita wynosi tysiąc sześćset trzydzieści milimetrów, zaś wysokość między tysiąc dwieście a tysiąc dwieście siedemdziesiąt milimetrów. Kabinę Fiata Doblo przejęto żywcem z Opla Combo i Citroena Berlingo, co oznacza, że jest ona prosta i czytelna. Dominuje ośmiocalowy dotykowy ekran systemu infotainment z nawigacją. Poniżej znajdziemy wygodny panel z przełącznikami dwustrefowej automatycznej klimatyzacji, która jest elementem pakietu Widoczność za tysiąc dwieście złotych. Najbardziej imponuje mi jednak mnogość schowków w kabinie Doblo. Zaczynając od miejsca kierowcy, mamy między innymi spory schowek na parę książek nad zegarami. Następnie mamy całkiem dużą półkę za wyświetlaczem multimediów. Mamy też półeczkę na smartfona i inne drobiazgi pod, y, panelem klimatyzacji, a także dwie półki przed pasażerem oraz ogromny schowek, który zmieści, uwaga, torbę z laptopem.
Najbardziej spodobał mi się jednak stolik, który uzyskujemy po złożeniu oparcia środkowego y, siedziska. Możemy go obracać, służy on na przykład do pracy, do pisania podręcznych dokumentów. Robi się to naprawdę szybko i łatwo, jest to element pakietu Magic Cargo. Wspomniany pakiet Magic Cargo zawiera też dwuosobową ławkę, jednak yy, środkowe siedzisko jest raczej awaryjne. Jak na dostawczego furgona wyposażenie jest naprawdę bogate, mamy tu wiele opcji, jak na przykład wspomnianą już dwustrefową klimę, system multimedialny z ośmiocalowym ekranem i nawigacją, wielofunkcyjną kierownicę, pakiet miejski obejmujący elektrycznie składane i podgrzewane lusterka oraz monitorowanie martwego pola, kamerę cofania, przednie i tylne czujniki parkowania, podgrzewany fotel kierowcy, a nawet elektryczny hamulec postojowy. A co pod maską? O tym już opowiem w trakcie jazdy. Pod maską Doblo znajdziemy jedyną słuszną w aucie dostawczym jednostkę, a więc półtora litrowego diesla o mocy stu koni i maksymalnym momencie obrotowym dwieście pięćdziesiąt niutonometrów. Jest to jednostka koncernu Stellantis, francuska konstrukcja, która wyróżnia się bardzo dobrą elastycznością, dobrymi osiągami, jest też oszczędna. Średnio Doblo w teście spalił jakieś sześć i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. Dodam tylko, że większość tras pokonywana była autostradami i drogami szybkiego ruchu. Tam Doblo przekonywał też elastycznością. Na osiągi też trudno było narzekać, choć tylko do stu dwudziestu na godzinę. Powyżej stu dwudziestu już czuć było pewien niedobór mocy, który zapewne rozwiązałaby stutrzydziestokonna mocniejsza wersja silnika jeden pięć, która też jest oferowana w gamie Doblo. Bardzo dobrze działa też sześciobiegowa manualna przekładnia zastosowana w Doblo. Biegi wchodzą lekko, lecz precyzyjnie, są dobrze wyczuwalne. Skok lewarka jest krótki, a sam lewarek ma minimalne tylko luzy. Pozycja za kierownicą jest całkiem wygodna. Fotel ma dosyć spore możliwości regulacji, przynajmniej jeśli chodzi o fotel kierowcy. Tak naprawdę od auta dostawczego trudno więcej wymagać. Na drodze co prawda Doblo specjalnie nie imponuje, jeśli chodzi o właściwości jezdne, z drugiej strony przekonuje zwinnością, łatwością w manewrowaniu, czyli dokładnie tym, czego oczekujemy od małego dostawczaka. Oczywiście na pusto auto podskakuje na nierównościach, co jest typowe dla aut dostawczych. Za to po załadowaniu już jest lepiej, już dziury wybiera bardziej miękko, charakterystyka zawieszenia jest bardziej spójna. Układ kierowniczy pracuje też lekko, dzięki czemu manewry miejskie nie stanowią żadnego problemu. Nie przypadł mi do gustu natomiast układ hamulcowy, który działa zero-jedynkowo. Co prawda hamulce są skuteczne, jednak yy, ciężko je wyczuć, nie działają one płynnie.
Wracając jeszcze do spalania, to jest naprawdę niskie. Średnie w teście, tak jak wspomniałem, oscylowało w, w granicach sześciu litrów, jednak w, w miejskich korkach co prawda trzeba liczyć już, y, się z wynikami rzędu sześć, sześć, siedem do siedmiu litrów na sto kilometrów. Za to na trasie, omijając drogi szybkiego ruchu, możemy z łatwością zejść poniżej pięciu i pół litra na sto kilometrów, zaś bak liczy pięćdziesiąt trzy litry. Bazowy Doblo ze stukonnym dieslem w wersji L jeden kosztuje od dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych netto, zaś, y, testowany wariant o podwyższonej ładowności to już koszt dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu złotych netto. Nasz egzemplarz w-, wraz, y, z poszczególnymi opcjami wyceniono na ponad sto dwadzieścia tysięcy netto, czyli tyle, ile kosztuje bazowy Fiat Ducato. Z drugiej strony konkurencja wcale nie jest tańsza. Przykładowo Volkswagen Caddy z dwulitrowym dieslem o mocy stu dwóch koni kosztuje od stu dziewięciu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu złotych, zaś analogiczny Citroen Berlingo kosztuje sto dwa tysiące złotych. Tańsze jest jedynie Renault Kangoo, które z półtora litrowym dieslem o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni kosztuje w wersji L jeden osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych netto, jednak oferuje tylko dziewięćset czterdzieści sześć kilo ładowności. W ofercie nowe dostawcze kropka p l znajdziecie kilkanaście egzemplarzy Fiata Doblo w różnych wersjach silnikowych i nadwoziowych. Wszystkie samochody są fabrycznie nowe i pochodzą z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Możecie liczyć na szybki odbiór, atrakcyjne finansowanie, minimum formalności oraz spore rabaty. Podsumowując, nowy Doblo pokazuje, że mariaż z Francuzami wyszedł Fiatowi na dobre. Najnowsza odsłona dostawczaka od Fiata imponuje funkcjonalnością, a także wyjątkowo dużą jak na ten segment ładownością oraz, y, naprawdę dużą ilością obszernych schowków i półek. Całość uzupełnia oszczędny i dynamiczny silnik diesla. Do pełni szczęścia brakuje tak naprawdę niższej ceny i płynniejszej pracy hamulców. Generalnie jednak Fiat Doblo to naprawdę dobry kompan do pracy. Nie zapomnijcie oczywiście dać suba, lajka i wszystkiego dobrego w nowym roku.